Różnica między transferem danych a Wi-Fi? Najprościej mówiąc, za transfer płacisz, za Wi-Fi nie. <laughs> Nie powinno być tak, że korzystanie z Wi-Fi może wygenerować jakiekolwiek opłaty dodatkowe za, wiesz, za jakieś tam megabajty, gigabajty, cokolwiek. Przez Wi-Fi powinieneś mieć za darmo. Powiedzmy, że masz w domu internet przez Wi-Fi dostępny jak najbardziej, no to korzystanie z tego internetu przez Wi-Fi, pod warunkiem, że jednocześnie transfer danych będziesz miał wyłączony na telefonie, bo tam można go włączać i wyłączać na życzenie, to jak będziesz miał wyłączony ten transfer danych, to korzystanie z internetu przez Wi-Fi nie powinno absolutnie zwiększać Twoich rachunków za telefon, czy tam obciążać konta na karcie, czy czegokolwiek, jakichś megabajtów licznika, który tam masz. Nic. Za darmo. Czy to w domu, czy z jakichś innych tam sieci Wi-Fi korzystasz gdzieś na mieście, obojętne. Natomiast jeżeli chodzi o ten transfer danych, z chwilą kiedy włączasz transfer danych, no to już te opłaty prawdopodobnie będą pobierane, czy to z abonamentu, czy to tam, wiesz, z karty, licznik tych megabajtów będzie ci się zmniejszał. Jak masz przydzieloną tam ilość megabajtów czy gigabajtów na miesiąc, powiedzmy, jakiś pakiet wykupiony, no to już na tym transferze danych ten pakiet będzie się hmm, zmniejszać. Różnica też polega na tym, że ten internet może chodzić ci inaczej na Wi-Fi, a inaczej na tym transferze danych, dlatego że to są dwie odrębne technologie. Zupełnie. I to, jaki internet będzie chodził na transferze danych, to zależy od hmm, między innymi zasięgu twojej sieci komórkowej w danym miejscu i czasie. Od jakości usługi w tej sieci komórkowej, tego internetu. Natomiast to, jak będzie działał internet na Wi-Fi jakimś konkretnym, czy to u Ciebie w domu, czy gdzie indziej, no to zależy od tego, jaki Ty masz ten internet w domu, czy jaki ten internet jest w jakimś tam publicznym miejscu. To od tego będzie zależało, jak ten internet będzie chodził na Wi-Fi. Więc jak najbardziej może być taka sytuacja, że jeżeli w domu Wi-Fi ci śmiga w ogóle świetnie, super, masz, masz szybkie łącze, a przełączysz się na transfer danych, to jak najbardziej jest możliwe, że ten internet na transferze danych będzie ci chodził na przykład, powiedzmy, znacznie wolniej. To jest możliwe. Dlatego, że na transferze danych on nie korzysta z twojego Wi-Fi, tylko korzysta z tego internetu z sieci komórkowej, więc wtedy to działa, może działać zupełnie, zupełnie inaczej, bo tam są zupełnie inne parametry, inna technologia dostarcza ci ten internet. Dlatego on może działać nawet zauważalnie, czy tam znacząco inaczej.